W jaki sposób grzech objawia się w życiu człowieka? Słowo Boże używa wielu obrazów na to, aby opisać to, w jaki sposób grzech działa w naszym życiu. Jednym z takich obrazów dość mocnych dla nas i trudnych do przyjęcia, trudnych do zrozumienia jest to, że człowiek żyjący w grzechu, żyjący bez Boga jest martwy. I nie chodzi tutaj o to, że jest martwy fizycznie, nie chodzi o to, że jest martwy towarzysko. Chodzi o to, że jest martwy duchowo. I to jest bardzo ważny aspekt. Można powiedzieć, że najważniejszy element człowieka, jego duch, jest martwy dla najważniejszej osoby we wszechświecie, czyli dla Boga. Jeśli byśmy chcieli rozwinąć ten obraz człowieka, który jest martwy duchowo, to możemy się wiele z tego nauczyć. Człowiek martwy nie reaguje na bodźce. Człowiek martwy nie słyszy, człowiek martwy nie widzi, nie jest w stanie nawiązać relacji z innym. Tak samo człowiek, który jest martwy duchowo, który żyje w grzechu, żyje bez Boga, nie widzi Boga, nie słyszy Boga, nie jest w stanie być z Nim w relacji. Innymi obrazami opisującymi życie człowieka żyjącego w grzechu jest to, że żyje w ciemności, że nie ciągnie go do światła, nie ciągnie go do Boga, ale woli żyć w ciemności, tam gdzie jego grzech będzie, tak jak mu się wydaje, mniej widzialny. Kolejnym obrazem jest niewola. Człowiek żyjący w grzechu jest zniewolony i jest to właściwie dla każdego człowieka łatwe do, do wyobrażenia sobie, do zrozumienia. Niewola, widzimy ludzi zniewolonych przez alkohol, przez używki. Widzimy ludzi zniewolonych wieloma rzeczami. I życie w grzechu jest taką niewolą, niewolą grzechu. Nie czynimy tego, co Bogu się podoba, ale czynimy to, co nakazuje nam grzech, nasza grzeszna natura. To są pokrótce objawy człowieka, który żyje w grzechu.